Witam z mojego ukochanego miasta Krakowa. Jestem akurat w dzielnicy Podgórze i znajduję się na miejscu szczególnym, na miejscu tragicznym. Jest to tak zwany Plac Bohaterów Getta. Przed wojną był on zwany Placem Zgody. Właśnie z tego miejsca Żydzi byli deportowani do między innymi obozu koncentracyjnego w Płaszowie. Próbuję sobie wyobrazić, co ci ludzie wówczas musieli odczuwać, gdy stali tutaj stłoczeni na tym placu z całym swoim dorobkiem, z bagażami i czekali na swój los. Wówczas likwidowano getto krakowskie, a Żydów przesiedlano. Obiecywano im, że udają się w podróż w inne miejsce, gdzie, gdzie będą mieli lepszy zakwaterunek i będą pracować na swoje utrzymanie. Tymczasem, jak wiadomo, była to podróż przeważnie w jedną stronę, do komór obozów koncentracyjnych. Jak powiedziałem, trudno jest mi sobie wyobrazić, co ci ludzie wówczas musieli odczuwać i jak wyglądał ich dzień codzienny. Świadkiem tamtejszych wydarzeń był bohaterski farmaceuta, właściciel apteki, apteki, pod którą teraz właśnie stoję, apteki pod Orłem. Pan Tadeusz Pankiewicz, magister, który każdego dnia starał się pomagać Żydom, którzy zamieszkiwali obszar tego krakowskiego getta. Robił to w sposób mądry, ponieważ zdawał sobie sprawę, że naraża również swoich współpracowników. Mamy tablicę upamiętniającą Tadeusza Pankiewicza na elewacji tejże apteki. Jak widzimy, został on przez naród żydowski oznaczony medalem Sprawiedliwy wśród Narodów Świata. Nie sposób byłoby tutaj również nie wspomnieć o jego współpracownikach, a należeli do niej Irena Droździkowska, magister Helena Krywaniuk, magister Aurelia Danek-Czortowa. Ten personel również w tamtych trudnych czasach zdał egzamin z człowieczeństwa na ocenę celującą. Dzisiaj tutaj mieści się już muzeum. Można to muzeum zwiedzać, dowiedzieć się czegoś więcej na temat, jak wówczas ta pomoc była organizowana, jak wyglądała praca w tejże aptece.
Tutaj mamy godziny otwarcia tego muzeum. A dodatkowo ja pragnę Was również zachęcić do przeczytania książki. I to książki nie byle jakiej, bo właśnie napisanej przez magistra Tadeusza Pankiewicza. Ja się już z Wami z tego miejsca żegnam i naprawdę gorąco zachęcam. Przeczytajcie wspomnienia Tadeusza Pankiewicza pod tytułem Apteka w getcie krakowskim. Serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia.